Marcin Jabłoński po ważeniu Celtic Gladiator 26, witam.
Witam, witam.
Powiedz, wiadomo, walka u siebie, to są dla niektórych zawodników emocje, których nie lubią zawodnicy, nie lubią u siebie, bo jest to jakaś presja, inni wolą z kolei właśnie u siebie, bo po prostu wszystko jest swoje, jak jest u ciebie.
No ja trzy walki miałem teraz na wyjeździe, wracam do tego Olsztyna. Co prawda w Olsztynie już kiedyś walczyłem, przegrałem, walczyłem wcześniej i wygrałem przez nokaut. Teraz mam trochę inne podejście, to po prostu walka i gdzie by nie była, to będzie okej.
Co zmieniło twoje podejście w takim razie?
Wiesz co, fajną mam dziewczynę, Monikę, która mnie wspiera i czasem ciśnie. Mam też dietetyka, który mi mega pomógł, totalnie inaczej się czuję przed tą walką niż przed tą Mołdawii. Wiesz co, przerwę miałem też taką długą i...
W sensie w lutym, od lutego, tak? Masz na myśli?
A, nie, miałem na myśli wtedy, jak te trzy walki stoczyłem, to wtedy miałem półtorej roku przerwy i musiałem sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcę to robić.
Co lubisz w życiu robić?
Co chcę w życiu robić, nie?
I zacząłeś to robić.
I zacząłem to robić, wygrywam, jest okej. I wiesz co, zawsze nie dbałem o te podejście mentalne, a to jest błąd. Że jak głowa nie gra, to można być mega wytrenowany i będzie dupa i tyle, nie? Teraz jeszcze dietetyka mam super, to inne podejście, inne samopoczucie mam.
Masz niepokonanego rywala z dobrego klubu Mighty Bulls. W pewnym momencie, do pewnego momentu, o tak, byłeś sam niepokonany, jakby wiesz, co to może oznaczać i jakby czego się spodziewasz po swoim rywalu.
No, mój rywal to jest kinder niespodzianka. Sam miałem 3-0 kiedyś. Nie wiem, czego się spodziewać. Nastawiam się na najtrudniejszą walkę w życiu, tak do niej trenowałem. No wiesz, sam widziałeś, no Kacper, kawał byka, duży, wielki, źle mu z oczu patrzy. Jeszcze ze mną się bije, to już w ogóle przerąbane. Ciężko będzie na pewno, to nie ma dwóch zdań, że będzie bardzo ciężko, ale wierzę w siebie, wierzę, że sobie poradzę. Ciężko do tej walki trenowałem. Myślę, że mocniej niż Asłan nie bije i na mnie nie będzie leżał. Wierzę w siebie po prostu.
A propos klubowych kolegów właśnie, no na pewno jak każdy w klubie obserwowałeś ostatnio walkę Mameda, oczywiście walkę wieczoru ze Scottem Askhamem i jakby twoje takie przemyślenia krótkie po.
Moje przemyślenia, na pewno Stuja fajnie działała, fajnie grała.
Dużo lepiej niż faktycznie walczył w stójce, częściej atakował.
Tak, częściej atakowałby bardziej aktywny.
I skutecznie.
Według mnie, co do pracy z pleców, po pierwszej rundzie w ogóle nie powinien gdzieś się pchać ten parter. Bardziej próbować tę walkę prowadzić w stójce, bo to świetnie wchodziło te ciosy, no ale Askham później gdzieś łapał presję, chciał tak bezpiecznie, wydaje mi się, ugrać tę decyzję.
Odwróciły się role trochę, bym powiedział.
Tak, Askham tak bardzo bezpiecznie zawalczył, Mamed próbował, ale wiadomo, że im dłużej walka trwa, sędziowie też punktują tego, co jest z góry. Ten z dołu to niewiele razy przyniosł sytuację, żeby gdzieś ta praca była taka z dołu, żeby te rundy się przyznawało. Chyba Gegard Mousasi tak Jacare znokautował tym upkickiem, ale tak kto z dołu, no Tony Ferguson jeszcze tak świetnie pracuje.
Tym upkickiem, no.
No tutaj to jest inna waga. Zmęczył się Mamed też, nie? No bo Askam cały czas gdzieś te próby neutralizował. No ale to po fakcie każdy jest mądry, nie? Ja się nie spodziewałem takiej strategii u niego.
Powiedz jeszcze, bo właśnie masz dwie wygrane w Mołdawii, właśnie na Eagles Fighting Championship, jeżeli dobrze pamiętam. I gdzieś tam chyba jesteś przymierzany właśnie do pasa, tak?
A była propozycja walczenia o pas z... Jezu, jak on się kurde nazywa.
Jakiś lokales, tak?
On ma 26-4 rekord. Jeszcze gdzieś tam, ja byłem po służbie wojskowej, bo miałem 3 miesiące przerwy, dlatego gdzieś w maju nie walczyłem. Nie byłem w takiej formie, jakbym chciał na niego, bo to było dużo, dużo wcześniej. Już wtedy ciężko trenowałem, ale ja i moi trenerzy uznaliśmy, że jeszcze odrobinę jest za wcześniej. Na pewno będziemy chcieli, jeżeli będzie wszystko ok, go przyatakować, może w przyszłym roku. Zobaczymy, naprawdę. Na razie tako widzę Kacpra Bróździaka i na nim się tylko skupiam.
Pewnie. W takim razie widzimy się jutro.
Jutro, do jutra.
Trzymaj kciuki.
Jeszcze jakbym mógł, to chciałbym podziękować wszystkim moim sponsorom. Chciałem podziękować tutaj Pawłowi Wróblewskiemu, SEO Management, Rafałowi Kosińskiemu za to, że robi mój czołg, Pawłowi Kiełkowi tu z tyłu i Warmia Medica Radkowi Koczemu za to, że mnie składa do kupy, bo jestem połamańcem.
Dobra, dzięki.
Dzięki wielkie. Dzięki.